Rozdział jedenasty. Mechanika propagandy. Media, dzięki którym specjalni rzecznicy nadają swe przesłania do ludzi, używając propagandy, obejmują wszystkie środki, za pomocą których ludzie na co dzień przekazują sobie wzajemnie idee. Nie istnieją żadne środki ludzkiej komunikacji, które nie byłyby również środkami celowej propagandy, ponieważ propaganda polega po prostu na doprowadzeniu do wzajemnego zrozumienia między jednostką a grupą. Istotnym punktem dla propagandysty jest to, że względna wartość różnych narzędzi propagandowych i ich stosunek do mas stale się zmienia. Jeśli propagandysta pragnie nadać swej wiadomości pełny zasięg, musi wykorzystać owe zmiany wartości w momencie ich pojawiania się. Pół wieku temu publiczne spotkanie było par excellence narzędziem propagandowym. Dziś trudno znaleźć więcej niż garść osób chętnych do uczestnictwa w tego typu spotkaniach, chyba że częścią programu są nadzwyczajne atrakcje. Samochód zabiera ich z domu, a radio zatrzymuje w nim. Codzienne gazety dostarczają im wiadomości w biurze bądź w metrze i ostatecznie ludzie mają dość wrzawy tej gonitwy. Zamiast tego istnieje wiele innych sposobów komunikacji, niektóre nowe, niektóre stare, ale przekształcone w taki sposób, że w istocie stały się nowe. Oczywiście gazeta wciąż pozostaje podstawowym medium przekazywania opinii i idei, innymi słowy podstawowym medium propagandowym. Zupełnie niedawno redaktorzy gazet oburzali się tym, co nazwali wykorzystywaniem łamów do celów propagandowych. Niektórzy redaktorzy byliby nawet skłonni zrezygnować z publikacji dobrej historii, gdyby okazało się, że może ona przynieść komukolwiek korzyść. Dziś taki punkt widzenia został w dużej mierze porzucony i obecnie wiodące redakcje uważają, że faktycznym kryterium decydującym o publikacji tekstów spływających na biurko jest ich wartość informacyjna. Gazeta codzienna nie może przyjąć odpowiedzialności za to, czy materiały, które publikuje, nie będą działać w czyimś interesie. Trudno byłoby w jakimkolwiek dzienniku znaleźć jakikolwiek materiał, którego publikacja nie przynosiłaby komuś korzyści. Taka jest natura informacji. Gazeta może jedynie dążyć do tego, aby publikowane informacje były dokładne, gdyż trzeba je wybrać z masy dostępnego materiału, interesujące i ważne dla dużej części czytelników. W swoich kolumnach redakcyjnych gazeta działa jak osoba komentująca rzeczy i zdarzenia ze swojego indywidualnego punktu widzenia. Natomiast w kolumnach informacyjnych typowa amerykańska gazeta codzienna stara się, mając na względzie nowe wiadomości, odtwarzać najważniejsze zdarzenia i opinie dnia. Gazeta nie pyta, czy dana kwestia ma charakter propagandowy, czy nie. Ważne jest, czy jest nową wiadomością. Jeśli chodzi o wybór wiadomości, redaktor jest zwykle całkowicie niezależny.
W New York Timesie, aby sięgnąć po dobry przykład, wiadomości są drukowane bez żadnego ukrytego powodu. Redaktorzy określają w pełni niezależnie, co jest, a co nie jest wartą uwagi wiadomością. Nie stosują cenzury, nie jest na nich wywierana żadna zewnętrzna presja, nie kierują się ukrytymi interesami czy oportunizmem. Sumienny redaktor każdej gazety zdaje sobie sprawę, że jego obowiązkiem wobec czytelników jest dostarczanie wiadomości, to one są tym, czym ma się zajmować. Jeśli doradca do spraw kontaktów z otoczeniem może tchnąć życie w ideę i umieścić ją między innymi ideami, uzyska zainteresowanie publiczności. Kwestia zanieczyszczonych źródeł nie pojawia się tutaj. Propagandysta kreuje wydarzenia dnia, które w redakcji muszą konkurować z innymi wydarzeniami. Często tworzone przezeń wydarzenia mogą być szczególnie przychylnie przyjmowane przez czytelników, tworzy je więc, mając ich na uwadze. Jeśli ważne kwestie dotyczące codziennego życia obejmują transatlantyckie rozmowy organizowane przez firmy telefoniczne, jeśli obejmują wynalazki, jeśli przyniosą handlową korzyść ludziom, którzy je sprzedają, jeśli mamy tu Henry'ego Forda i jego popularne samochody, wszystko to są nowe wiadomości. Przy czym redaktor może po prostu wyrzucić do kosza to, co uzna za próbę propagandowego wpływu na redakcję gazety. Źródło wiadomości, z którego czerpie redaktor, musi być zawsze jasno określone, a fakty dokładnie przedstawione. Obecna sytuacja czasopism z punktu widzenia propagandy różni się od sytuacji gazet codziennych. W odróżnieniu od dzienników, magazyny prasowe nie przyjmują na siebie zobowiązania do prezentacji bieżących wiadomości. Magazyn rozmyślnie wybiera swój materiał zgodnie ze stałą polityką wydawniczą. Nie jest jak gazeta codzienna organem opinii publicznej, ale staje się raczej organem propagandowym, uprawiającym propagandę na rzecz konkretnej idei, czy chodzi o utrzymanie domu, elegancką odzież, dekorowanie wnętrz bądź też podważenie powszechnych opinii, oświecenie, liberalizm bądź rozrywkę. Jedno czasopismo może mieć na celu propagowanie zdrowia, inne angielskich ogrodów, mody męskiej, inne z kolei filozofii Nietzschego. We wszystkich branżach, w których wyspecjalizowały się różne czasopisma, specjalista do spraw kontaktów z otoczeniem odgrywa ważną rolę, ponieważ może on z uwagi na zainteresowania jego klienta pomagać mu kreować wydarzenia, które wspierają jego propagandę. Jeśli bank chce podkreślić znaczenie swego działu kobiecego, może zorganizować sobie wsparcie ze strony wiodącego pisma dla kobiet, które zamieści serię artykułów i porad dotyczących inwestowania przygotowanych przez kobietę ekspertkę w tej dziedzinie. Natomiast owo pismo może wykorzystać to nowe zadanie jako środek budowania dodatkowego prestiżu i poszerzania zasięgu.
Wykład, niegdyś potężny środek wpływania na opinię publiczną, zmienił swoją wartość. Sam wykład może być jedynie symbolem, rodzajem ceremonii, a jego znaczenie dla celów propagandy polega na tym, że został wygłoszony. Profesor taki a taki, wyjaśniający epokowy wynalazek, może mówić do pięciuset osób lub tylko pięćdziesięciu. Jeśli jego wykład jest ważny, będzie emitowany, pojawią się o nim informacje w gazetach, rozgorzeje dyskusja. Faktyczna wartość wykładu z propagandowego punktu widzenia polega na odzewie, jaki wywołuje u ludzi. Radio jest obecnie jednym z najważniejszych narzędzi propagandy, jednak jego przyszły rozwój jest niepewny. Może konkurować z gazetą jako medium reklamowe. Możliwość docierania do milionów osób jednocześnie w oczywisty sposób przemawia do reklamodawcy, a ponieważ przeciętny reklamodawca dysponuje ograniczonymi środkami na reklamę, jeśli zainwestuje pieniądze w radio, wycofa je z gazety. W jakim stopniu wydawcy korzystają z tego nowego zjawiska? Z pewnością zbliży ono do siebie amerykańskie dziennikarstwo i rynek wydawniczy. Gazety dostrzegły już potencjał reklamowy firm produkujących radioodbiorniki oraz sklepów radiowych, zarówno dużych, jak i małych. Z kolei gazety nadają radiu w swoich wiadomościach i kolumnach znaczenie proporcjonalne do wzrastającej uwagi, z jaką odbiorcy traktują to medium. Jednocześnie niektóre wykupiły stacje radiowe, łącząc je z wiadomościami oraz rozrywką, dostarczając tych dwóch rzeczy słuchaczom poprzez eter. Jest możliwe, że sieci gazet będą sprzedawały przestrzeń reklamową na antenie i na papierze. Sieci gazet prawdopodobnie podpiszą z reklamodawcami umowę na edycję radiową i papierową. Obecnie spotykamy wydawców, którzy sprzedają czas reklamowy na antenie oraz miejsce w kolumnach swoich gazet, jednak traktują to jako dwa odrębne przedsięwzięcia. Duże grupy polityczne, rasowe, religijne, gospodarcze lub zawodowe mają skłonność do kontrolowania stacji radiowych, aby propagować swój punkt widzenia. Czy w takiej sytuacji możliwe jest też, że Ameryka przyjmie angielski system licencji, zgodnie z którym płaci słuchacz, a nie reklamodawca? Niezależnie od tego, czy obecny system zostanie zmieniony, reklamodawca i propagandysta musi z konieczności dostosować się do niego. Niezależnie od tego, czy w przyszłości czas radiowy będzie sprzedawany otwarcie jako taki, czy też wiadomość będzie docierać do odbiorców w postaci prostej rozrywki i informacji lub specjalnych programów, propagandysta musi być gotów zmierzyć się z istniejącymi warunkami i wykorzystać je.
Amerykańskie kino jest największym nieświadomym nośnikiem propagandy we współczesnym świecie. Jest wielkim dystrybutorem idei i opinii. Kino jest w stanie ujednolicić idee i nawyki danego narodu. Ponieważ filmy kręcone są po to, by sprostać żądaniom rynku, raczej odzwierciedlają i podkreślają, a nawet wyolbrzymiają najbardziej popularne tendencje, zamiast stymulować nowe idee i poglądy. Film korzysta wyłącznie z tych idei i faktów, które są akurat modne. Tak jak misją gazety jest dostarczanie wiadomości, misją filmu jest dostarczanie rozrywki. Innym narzędziem propagandy jest osobistość. Można zastanawiać się, czy środki służące wykorzystywaniu osobistości nie poszły zbyt daleko. Prezydent Coolidge, sfotografowany na wakacjach w indyjskim stroju królewskim w towarzystwie tubylczych wodzów, był kulminacją budzących przesadne zainteresowanie prasy wczasów. Rzecz jasna, osoba publiczna może stać się groteskowa poprzez nadużycie mechanizmu, który pozwolił ją wykreować. Wszelako żywa dramatyzacja osobistości pozostanie zawsze jednym z zadań doradcy do spraw kontaktów z otoczeniem. Społeczeństwo instynktownie domaga się, aby znana korporacja albo przedsiębiorstwo było uosabiane przez jakąś osobistość. Jedna z anegdot mówi, że wielki finansista pozbył się wspólnika, ponieważ ten rozwiódł się z żoną. Wspólnik zapytał, co mają wspólnego moje prywatne sprawy z bankowością? Na co usłyszał: jeśli nie jesteś zdolny zarządzać własną żoną, ludzie z pewnością uznają, że nie jesteś w stanie zarządzać ich pieniędzmi. Propagandysta musi traktować osobę tak, jak traktuje każdy inny obiektywny fakt w obszarze swoich działań. Osobistość może wytworzyć pewne okoliczności, tak jak Lindbergh stworzył stan dobrej woli między Stanami Zjednoczonymi a Meksykiem. Zdarzenia z kolei mogą stworzyć osobistość, tak jak wojna kubańska stworzyła polityczną figurę Roosevelta. Często trudno powiedzieć, co jest tworzone przez co. Kiedy publiczna figura decyduje o celach, jakie chce zrealizować, musi postrzegać samą siebie obiektywnie i przedstawiać sobie swój zewnętrzny obraz, który jest zgodny z jej prawdziwym charakterem i jej celami. Istnieje wiele innych sposobów podejścia do świadomości społecznej, niektóre stare, inne zaś nowe, jak telewizja. Nie będę próbował omawiać ich wszystkich po kolei. Szkoła może rozpowszechniać informacje dotyczące faktów naukowych. To, że dzięki temu koncern handlowy może ostatecznie skorzystać z powszechnego zrozumienia jego działania, nie powinno prowadzić do potępienia takiej informacji, pod warunkiem, że temat zasługuje na badanie przez studentów. Jeśli korporacja piekarnicza przekazuje do szkoły zdjęcia i wykresy, aby pokazać sposób wypieku chleba, Te działania propagandowe, o ile są rzetelne i szczere, nie mogą w żadnym wypadku zostać uznane za naganne, pod warunkiem, że władze szkolne przyjmą bądź odrzucą taką ofertę, mając na uwadze jej korzyści edukacyjne. Może się zdarzyć, że nowy produkt zostanie przedstawiony odbiorcom za pośrednictwem filmu z parady odbywającej się tysiąc mil stąd, albo producent małych samochodów może osobiście pojawić się i przemówić w milionach domów za pośrednictwem radia i telewizji. Człowiek, który chciałby jak najbardziej skutecznie przekazać swoją wiadomość ludziom, musi być czujny i korzystać ze wszystkich środków propagandowych. Niewątpliwie opinia publiczna zdaje sobie sprawę z metod używanych do kształtowania jej przekonań i nawyków. Jeśli społeczeństwo jest lepiej poinformowane na temat procesów rządzących jego życiem, będzie bardziej otwarte na rozsądne apele do jego własnych interesów. Bez względu na to, jak wyrafinowanie i cynicznie ludzie mogą reagować na metody propagandowe, muszą oni odpowiadać na podstawowe zachęty, ponieważ zawsze będą potrzebować jedzenia, pragnąć rozrywki, tęsknić za pięknem i reagować na przywództwo. Jeśli społeczeństwo zacznie mieć bardziej rozsądne żądania, firmy reklamowe będą musiały zastosować nowe standardy. Jeśli znudzą się stare metody stosowane w celu przekonania ludzi do akceptacji danej idei lub towaru, szefowie tych firm sformułują swoje zachęty bardziej inteligentnie. Propaganda nigdy nie zginie. Inteligentni ludzie muszą zrozumieć, że propaganda jest nowoczesnym narzędziem, dzięki któremu mogą walczyć o twórcze cele, pomagając wyprowadzić porządek z chaosu.